Cześć! Aby się nauczyć prawidłowej pracy nóg w stylu klasycznym, proponuję pierwsze takie ćwiczenie. Siadamy na krawędzi kanapy bądź krzesła, czegokolwiek. Podpieramy się z tyłu, wyciągając nogi do przodu. Pierwszą fazą jest ściągnięcie nóg pod tyłek. Drugim elementem jest wyciągnięcie stóp na zewnątrz. Palce są na zewnątrz, pięty do środka. Stopy zadzieramy pod piszczel. Następnie trzecią fazą jest kopnięcie, czyli ruch po okręgu z końcowym opuszczeniem i złączeniem stóp. Tak więc lewą stopę podciągam pod tyłek, chwytam stopę za tak zwaną podeszwę tuż przy palcach, wyciągam na zewnątrz i swobodnie puszczam. Z drugiego ujęcia będzie to tak wyglądało. Bardzo ważne jest, żeby stopa była zadarta pod piszczel.